Okej. Fuck. Yy. Ktoś coś pytał. Po co kupować kwiatki, skoro można kupić Lego? Pyta Emilia. Nie podoba mi się, że to pytanie w ogóle padło, bo czuję, że się niepotrzebnie narażam. Są pewne rzeczy, są pewne poglądy, że nawet jak je sądzimy, to lepiej tego nie mówić za bardzo na forum publicznym, bo można wpaść w tarapaty. Ja nie wiem, czy to Lego jest takie dobre. Jakby spoko, wysłuchajcie mnie, dobra? Jeszcze nie skreślajcie mnie, rozumiem. Potrzebujemy najpierw jakiegoś takiego gruntu, żeby się dogadać, żeby czuć, że mówimy tym samym językiem. Czy możemy się zgodzić, że Lego wygląda jak gówno na półce? Te wszystkie kolorowe elemenciki tam, to, że nie ma planszy, tylko masz, o tutaj masz samochodzik, tutaj masz jakieś coś tam, tutaj masz jakieś rzeczy i to wszystko po prostu leży takie gdzieś tam rozjebane. Są jakieś takie małe platformy i na tych platformach są elementy, a potem masz inną platformę, na której są inne elementy, ale nie ma nic wspólnego, co by to łączyły w jakąś jedną całość, więc pomiędzy tym, tym, tymi małymi światami, które kupujesz jako zestawy, masz po prostu drewno, czy tam aksamit, czy na czym to kurwa kładziesz, słuchaj, to jest twoja sprawa. W każdym razie nie wydaje mi się, żeby dało się sprawić, żeby Lego wyglądało jak coś bardzo estetycznego na twojej półce. Wiadomo, są te takie Lego dla dorosłych. Zresztą po prostu przyniosę, pokażę wam te ładne. Jakieś tam y, Lego dinozaur, nie? No ładne, fajnie, ale słuchaj, o co z tym biega? Ani to nie wygląda jak prawdziwy dinozaur, nie wygląda jak prawdziwe kości. Wszyscy wiemy, że to jest, o wow, czy to jest Lego? Obviously to jest Lego, nawet nie musisz pytać. Nie wiedziałem, że Lego tak stara się, nie wiedziałem, o, to nie wiedziałem, że Lego tak stara się wyglądać czasem nawet w miarę, że nie wygląda jak gówno. Bo słuchajcie, trzeba się naprawdę starać, żeby nie wyglądało. Powiem wam, żeby nie być, żeby nie iść od razu w, we wszystkie kontrowersje na świecie. Powiem wam tak, powiem wam, Lego jest super, to znaczy rozumiem to uczucie. Rozumiem, kiedy patrzysz na box, na którym masz te wszystkie elementy i myślisz, o mój Boże, zrobili to, i zrobili to, i zrobili takie, i Matko Święta, to działa, tak działa na moją wyobraźnię. Chcę dotknąć moje, moje wewnętrzne, moje wewnętrzne łapki, już to macają. Muszę to macać moimi zewnętrznymi łapkami, muszę zobaczyć, jak ten mały kurwa Bilbo, jak on, jak mu się włoski zdejmują, jak mu poliżę tę czaszkę i zobaczymy, co się stanie. Pójdzie, pójdziesz do szpitala. Od trzech roków wzwyż, jeżeli potrzebujesz jeść klocki Lego, to wara, wara mi od klocków Lego. Moja dwulatka to jak widzi klocki Lego, to aż się trzęsie, ale ja mówię wara mi od Lego. Mniejsza z tym, nikt nie zna tego mema. E, więc, więc chciałem powiedzieć, że rozumiem to uczucie. Rozumiem to uczucie, o mój Boże, potrzebuję to mieć, potrzebuję to posiadać, potrzebuję to dotykać, potrzebuję to ustawiać.
Ale po pierwsze, będziesz spędzać kupę czasu składając to i to bezmyślnie, na podstawie tych instrukcji, które tam są. Whatever. Zrobisz to szybciej niż puzzle, płacąc za to dziesięć razy więcej niż za puzzle, a potem jak już masz to złożone, no to nie wiesz, co z tym zrobić, ani się do pudełka z powrotem nie zmieści. Teraz musisz mieć to na półce. Teraz masz Lego na półce i teraz wyglądasz właśnie jak ten trzy, trzylatek, co się żywi klockami Lego. I słuchaj, nie ma w tym nic złego. Może, może chcesz po prostu, może lubisz ten vibe, może to jest twój style. Jak ktoś chce wyglądać, jak takie miejsce, do którego, nie wiem, rodzice oddają swoje dzieci, jak idą do pracy. Nie ma nic złego ani w takich miejscach, ani w tym, żeby chcieć, żeby wyglądać jak tego typu miejsce. Po prostu ja mam pewnego rodzaju, powiedziałbym, jest takie uczucie, jest taki w, w, w człowieku biologicznie jest coś takiego jak odruch wymiotny. Więc tak, mój argument w skrócie: Lego brzydkie, drogie, złożysz i nic z tym dalej nie złożysz. W sensie, możesz to rozłożyć, będziesz, to nie będzie przyjemna, to nie będzie dobra zabawa rozkładanie tego. Możesz to sprzedać, ale najpierw musisz to rozłożyć, więc musisz jeszcze wykonać, zanim to sprzedasz, to musisz jeszcze kupę pracy w to włożyć. Ja nie chcę Lego w moim domu więcej. Ja bardzo lubię, jak patrzę na te Lego, to myślę, że to jest to, co chcę posiadać, chcę chwytać te pudełko i chcę iść z nim do kasy, ale jeżeli wiem, że coś takiego się dzieje, a potem nie lubię tej rzeczy, to coś jest nie tak. Ktoś pociąga za sznurki i ja nie wiem, czy ja się podpisuję pod ten kapitalizm akurat. Ja ogólnie ja się podpisuję nawet w miarę pod kapitalizm. Lubię, jak są różne smaki różnych pić, ale nie wiem, czy ten kapitalizm to jest ten mój. Z drugiej strony właśnie, bo Emilia miała konkretne pytanie, sorry. Yy, Emilia pytała, po co kupować kwiatki, skoro można kupić yy, Lego. Słuchaj, yy, to nie jest tak, że kwiatki są lepsze. Ja wam pokażę tego mojego skurwysyna. Oh, fuck. Kiedy pojawił się w moim domu, to był jeszcze malutki, słodki. A teraz jest takim skurwolem. I teraz ja się muszę nagle nauczyć, gdzie to ciąć, co z tym zrobić, te wszystkie korzenie, kurwa, zewnętrzne. To jest chaos. Ja straciłem zainteresowanie i teraz to jest... Ja nie wiem, czy to nie jest jeszcze gorsze niż Lego. Może faktycznie dobrze jest kupować Lego, bo słuchajcie, jak macie Lego, to ono przynajmniej, kurwa, nie rośnie. Kupujesz sobie coś i potem to żyje własnym życiem. Lego nie żyje. Lego to jest trup na twojej półce na zawsze.
Ogarnij się. Eee.
I nawet mi nie mówcie o tym, twoja monstera potrzebuje więcej światła, twoje listki są niewystarczająco yy, poharatane. Monstera powinna, powinna mieć bardziej porwane te liście i grubsze, a twoje są małe. Słuchaj, ja żyję jak wampir. Do mojego, ja, ja do mojego domu słońca nie wpuszczę.